Witam, witam bardzo serdecznie. Łabędź, który właśnie zrobiłam. Dzisiaj właśnie kończyłam. Jak teraz to nagrywam, to, to kończyłam robić. I muszę powiedzieć, że to taki jest mój największy, jaki zrobiłam. Ma on ponad dwa i pół tysiąca trójkącików. Mój największy paw, który wcześniej robiłam, miał tysiąc czterysta, a więc taki mały mój rekord. Takie składanie trójkącików zajęło mi kilka dni, a jeżeli chodzi o takie już zrobienie, no to kilka godzin, żeby, żeby właśnie złożyć całego. W kamerze może tak tego nie widać, że on jest faktycznie duży. Ja zawsze robiłam takie malutkie, takie no średnie. Miało chyba z pięćset takich elementów, a ten ma dwa i pół tysiąca ponad trójkącików. Do następnego odcinka.